Jaki gracz znowu?
No przysięgam ci, no koleś przebiegł przed nami gracz, no. Minutę po tym jak ty wyszedłeś, przebiegł przed nami gracz. Według mnie w tej chwili jest w baraku albo w więzieniu. Na 99%. Dosłownie czekaliśmy na ciebie sporo, ale może jak długo lutuje, to jeszcze jest. Ile było?
A Wiśnia gdzie jest?
3 minuty cię nie było. No obok nas, no.
Jestem koło ciebie.
Na 100% gracz. Jeden. Patrzyłem, czy był jeden przebieg.
Do czego żeście nie strzelali?
Jakby ci to wytłumaczyć. Po pierwsze, koleś mi mrugnął. Po drugie, miałem cię zostawić i biec tam na oślep?
No nie.
No, <laughs> jakbym był sam.
No to jak jest, to chodźcie, podejdziemy, sprawdzimy.
No.
Czy ktoś tam jest.
No chodź.
Gdzie wy jesteście? Zgubiłem was.
No tu, za tobą.
No dobra, chodź, chodź, chodź. Dobra, murkuj sprawdzam. Nie widzę tutaj nikogo. Koleś biegł prosto. Brama jest otworzona.
Była, była.
Tak, ja ją zamykałem. Ktoś z was otworzył.
A nie.
Ja ją zamykałem.
Ja bramy nie otwierałem.
No to ja zamknąłem bramę na 100%. Czy koleś był tutaj w tym? Był albo jest.
Czyli co, podkradamy się od dwóch stron?
Co robimy? Możemy czekać na typa, tak?
No w sumie teoretycznie można by było.
Co, czekać?
Dobra, to ja biegnę. Dawaj, dawaj, chodźcie, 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 chodźcie.
Z tym twoim widziałem, ty mnie zawsze lubisz nabierać.
O Jezu, Norbert, no ja piernicę, no ja lubię strzelać w ciebie pod nogi, ale nie lubię ci mówić, że widziałem. Przez pół godziny. Na przykład jak mówię widziałem przez 5 sekund i potem cisza, tak? A teraz ci gwarantuję, że go widziałem.
No dobra. To ja sobie tak tutaj zerkam. Ale całe gówno widzę, prawdę mówiąc. Chociaż jak ktoś by tam biegał, to raczej bym go zauważył. Dobra, to można iść dalej. Cyk. Patrzę, czy wzdłuż muru nikogo nie widać. Chyba nie, chociaż ja to ostatnio mam jakieś tendencje do niezauważania <clears throat> ludzi.
Wyczyścił ten dom, wszedł tędy.
Gdzie jesteście?
Przymurowanym.
Aha.
Za murem.
No bo taki gracz raczej wygląda na takiego, co chciałby się uzbroić, wiesz?
Mhm. No dobrze.
Gdzie pobiegliście?
No a gdzie mogliśmy pobiec? Cały czas wzdłuż muru.
A dobra.
No nie, tutaj to ja nikogo i nic nie widzę.
Mi się wydaje, że tędy biegł koleś. Skoro wyczyścił murowany domek,
Mówisz? Namioty?
no, tak mi się wydaje, no. Ja bym nie przebiegał przez środek ulicy. Szkoda, że tutaj nie ma czegoś takiego jak tropienie.
No, to by mogło być fajne.
Po gównie. Po gównie byśmy go trafili.
Jakieś ślady, jakieś...
Czekajcie, coś tylko sprawdzę.
Znaczy jest teoretycznie, no nie? Jak biegniesz po betonie, to zostawiasz ślady na 7 sekund.
7 sekund, no wiecie.
Powiem ci, Kalisto, że dwie opcje trochę zmniejszyłem z maksymalnych, bo mi się nie podobało. <laughs> Jak gra wyglądała.
Czemu?
Jakoś tak trochę mi przeszkadzało.
Taka płynna była, tak? W sensie takim, że miałeś taki obraz jakby za wodą.
To mnie tak, to mnie trochę denerwowało, to raz. Dwa. Chmury trochę obniżyłem i cienie, bo cienie jak miałem na maksa ustawione, to crashowały, no.
Norbert? Chcesz sobie zamalować swój hełm?
Nie, ja chcę czarny.
O dobra.
Czarny jest mniej widoczny.
I kto wam taki bzdur naopowiadał?
Ej, wiśnia.
Testowaliśmy to.
Wiśnia, wiśnia. Jak my coś mówimy, to uwierz mi, że mamy to sprawdzone. No, testowaliśmy to z jakieś 15 minut. Różne warianty różnych hełmów.
Gracz jest na hangarach. Dwóch graczy jest.
Gdzie?
Drugi i trzeci hangar. Duże hangary.
Duże hangary?
Tak, dwóch graczy jest. Jeden bieg do drugiego, a drugi bieg do trzeciego.
Naprawdę.
Wymieniali się. Widzicie to?
Widzę, widzę. Dobra, kucnijmy.
Widzę.
No, Mosin by się przydał.
Mam.
Do obserwacji.
No, mówiłem, że będą kolesie. Wierzyliście.
No dobra, teraz by się przydało jakoś tak trochę ich tutaj, że tak powiem, wypatrywać. Dobra, wiecie co? Cofam się za mur i zza muru. Biegniemy tak jakby w ich stronę. Tam na prawo. Ja biegnę. Niech ktoś spróbuje ich obserwować, żeby nam nie uciekli.
No. Wiśnia jak może ma lunę, low, nie ma low scope'a.
Longs... Nie ma?
Nie ma. Bida.
Ej, lol. Kaplica.
Co?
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 Nie mogę znaleźć mojego tego. Mosina.
Trudno. Teraz to już przepadło.
Kamil, gdzie jesteś?
Dobra, obserwuję. Chyba są w przedostatnim hangarze. Tak.
No dalej pobiegłem.
Są chyba w przedostatnim hangarze. Tak, wybiegają. Widzę jednego. Dobra, czekajcie. Field of view sobie zmniejszam.
Będziesz próbował strzelać?
Czekaj, czekaj, czekaj. Uważajcie, uważajcie. Kto przebiegł?
Ja? Co się stało?
Bo oni tu patrzą. Dobra.
Ona patrzy na mnie, bo...
Dobra, w ostatnim hangarze są chłopaki. Dobra. Widzę ich.
Ona to wie.
Wiśnia. A on jest tylko na 300 metrów ustawiony. Dobra, musimy jakoś ich obserwować.
300 metrów to nie jest czasem... No oni tak na 400 są teoretycznie.
No, mniej więcej.
Teoretycznie, jakbyś tak się skupił. Chociaż nie.
Dobra.
Ciężko by było.
Gdzieś tam biegną chłopaki.
No są.
Obserwuję. Obserwuję, obserwuję.
Są. Chyba wybiegają, jeden wybieg.
Tak, tak, i drugi. Mogliby przybiec na naszą stronę, widzę ich.
Jest? No.
Nie chcę stąd strzelać. Dobra.
Chyba biegną do nas.
Nie wiem, czy do nas. Dobra, trzeba ich obserwować, ja ich widzę.
Przebiegają przez pas.
Bardzo dobrze.
Biegną, wiesz, do studnie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Wchodzimy, biegniemy? Biegniemy tam?
Czekaj, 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 niech sobie biegną chłopaki.
No ale stary, no to chyba lepiej, żebyśmy byli tam pierwsi, nie? Czy nie?
Zaraz, zaraz. Ja nie chcę, żeby... Widzisz ich?
Nie. Znowu za drzewami przede mną.
No mi też gdzieś znikli chwilowo.
A gdzie wy jesteście?
No dalej już, niedaleko murowanego.
Murowanego?
Ta.
A, widzę ich.
Dobra, to biegnę.
Przebiegają przed lotnisko, tak.
Widzisz?
No powiem ci, biegną, mówię ci, biegną, patrzą się przed siebie.
Mhm. Widzę ich, widzę, widzę.
Biegną, koleś ma słabe bronie mają.
Widzę.
Jeden ma pistolet na 100%.
Widzę. Widzę.
Dobiegam do murowanego.
No.
Dobra, wstajemy. Lecimy, lecimy.
No, dawaj, dawaj.
Do nich, do nich. Dawaj, dawaj. Będziemy czekać przy więzieniu, jak będą wychodzić z więzienia.
A ja jestem koło was.
Dobrze, bardzo dobrze.
No wiem.
Czekaj. Dobra.
Ej, czekajcie, możemy... Widzicie te?
Dobra, dobra, wiśnia. Nie ma, widzimy, tylko biegniemy. Nie będą do więzienia wchodzić i lutować więzienie. Trzeba jak najszybciej pod więzienie podbiec. Dobra. Drzwi zamknięte.
A były otwarte?
Nie wiem, pewnie tak, no raczej nikt.
Były tak, były otwarte.
Dobra.
I weszli, czyli są w środku.
Dobra. Wow, ale lagi.
Czyli są blisko.
Pewnie tak. No to wygląda.
Dobra.
Ja wbiegnę zaraz za mur, żeby widzieć lepiej wejście.
No.
Albo dobra, tak będę siedział, bo tu widzę dobrze. Jak będą wybiegać, to będę strzelał.
Mhm.
O ile tam są, mam nadzieję, że tam są. Pewnie są, no skoro zamknęli drzwi, to są.
Dobra, jak pobiegną w lewo, to ja będę ich zdejmował.
Dobra, jeden dostał. Jeden dostał. Schował się z powrotem do środka.
Tak?
Tak, tak, tak.
A nie zabiłeś go?
Nie wiem, na pewno dostał. I to ze dwa razy, co najmniej trzy.
Aha. No to teraz nie wyjdą. Haha.
No to się na pewno wylogują.
Było, panie wylogują.
Dobra, podbiegam bliżej. Chodźcie, tu nie ma co, wiecie, się bać. Za mocno. Pod mur, pod mur.
Na górze jest, koleś, drugie piętro jest, krwawi z góry.
Strzelacie?
Ja.
Nie.
Dobra.
On jest na drugim piętrze. Krwawi jeszcze? Chyba się zabandażował. Albo wylogował, ale chyba zabandażował.
Wiśnia, pilnuj, pilnuj głównego wyjścia, pilnuj.
Wyjścia? Pilnować?
No mówię do tego, do Wiśni.
No wiśnia stoi przy wyjściu, no.
Bardzo dobrze.
Ja będę tutaj patrzył przez okno, ktoś nie wchodzi. Oj, chyba się wylogowali panowie. Już nie krwawi. Jak świnia krwawił, powiem ci.
Go out, guys, if you don't want to die. Co jest? Kto to?
Oberwał, tak, że nie żyje.
Zabiłeś go?
I ty też oberwałeś.
<laughs> Ta, ale ja dostałem tylko raz. Ale wiesz, a on to tak, że... Dobra, możecie wchodzić, możecie wchodzić.
Ale widziałeś to, że leżał martwy?
Tak.
Poczekamy jeszcze, bandażuj się, ja tu pilnuję. Bandażuj się, Wiśnia, bandażuj. Go out, guys, if you are still alive. Put the gun down. Ej, to on cię tylko mówisz musnął raz.
<laughs> No, ja tylko miałem bleeding, więc wiesz, tak.
Kto je?
On może miał pistolet albo coś, wiesz.
A wiecie, że ich dwóch tu jest.
No tak.
A gdzie drugi?
Nie wiem.
Drugi pewnie ciągle ten.
Siedzi.
Siedzi tam. No, nawet mi nie zniszczył ciuchu, więc wiesz.
Dobra, Wiśnia. Co, masz ochotę jeszcze raz tam wejść? Wychylić się? Ty wiesz, gdzie on leży.
Ale lutuję pierwszy.
Dobra, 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 dobra. Ty wiesz, gdzie on leży.
<laughs> Dobra.
Powolutku, tylko powoli się wychylaj. Kucnij sobie i bardzo powoli sprawdzaj. Górę i dół. Jeżeli tam wchodzisz.
To czekaj, najpierw zajmę się jedną rzeczą. Muszę naładować magazynek.
Dobra. To ja za chwilę tam wejdę, jeżeli...
O, już.
O, jest drugi, jest drugi, jest drugi.
O, jest drugi.
Dobra.
O.
Zdjąłeś go?
Tak, dostał, dostał.
Jaki kolej?
Dobra, czekaj, uważaj, bo może tamten jeszcze ten funkcjonować wiśnia. Uważajcie, na razie go nie lutujcie.
Nie, tamten już nie funkcjonuje.
Nie lutujcie jeszcze. Dawaj. Leć, wiśnia, ty wiesz, gdzie on leży. Gdzie tamten leżał?
Wiśnia, leć.
Weź sprawdź, wychyl się, czy tamten leży tam, gdzie go zabiłeś.
Dobra. O, dobra.
Dawaj, dawaj. Bo tu też trochę hałasu narobiliśmy, trzeba uważać. Jeszcze trzech. Tych dwóch zginęło, więc jeszcze leży tamten martwy koleś. Wiśnia.
Ta.
Dobra, chodźcie do środka.
Leży, kipi z niego.
Krwawi?
Gdzie ty go zabiłeś, tego drugiego?
U góry.
No dobra, tam chyba widzę jego rzeczy w powietrzu. Ta. Wiśnia, szybko lutuj, tylko bardzo szybko. Wiesz co trzeba i się zamykamy.
SKS-a koleś miał. Pierdoły.
No, tempo, tempo, czego ty tam nie szukaj za bardzo, wiesz tylko co trzeba, bo tak siedzisz jak świnka, dobra właśnie.
Dobra. Jazda. SK.
No tylko jeszcze.
Nie miał nic więcej ciekawego. Dobra, zamykam drzwi tu do pokoju na dole, żeby nikt nie widział przez okna.
Dobra. Ty, zobacz, co mam jeszcze w tym. Wezmę sobie jeden bandaż. Dobra. Bierzcie, co chcecie.
Mhm. Coś mi się przyda? Przyda. O, ja od niego apteczkę sobie zabiorę, jeżeli pozwolicie.
<clears throat> Bierz, bierz.
Dobra. To wywalę. To zostawię, przełożę sobie stąd morfinę i przełożę epinefrynę. No, wiśnia, w końcu. W końcu żeś postrzelał, jestem z ciebie dumny. Bardzo, nawet bardzo. O to chodziło, tak trzeba robić. Tak się trzeba bawić, proszę państwa, proszę. O to chodzi, wchodzimy, od razu ładna akcja. Wiadomo, że jak ja odejdę od komputera, to musi zawsze się coś dzieje. Nie bez tego.
Proste, człowiek. Ty otworzysz od kompa, to... Uhu.
Dobra.
Wiesz, jak koleś mam amunicję od Mosina? To w stanie pristine.
Widzę. Widzę, widzę.
Wiśnia, może weźmiesz sobie?
Tych dwóch kolesi chyba wyszło, a nie, może i nie.
Co? A ja mam tą amunicję do tego.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chłopaki. Wracamy się na nasze miejsce, tam gdzie mieliśmy być. Okej?
A to rzeczywiście YOLO.
Wiesz gdzie.
No.
Tam się wrócimy z powrotem naprzeciwko.
Tylko żebym miał jeszcze samego Mosina.
Nie masz?
Nie, no przecież mi mówiłem ci, że mi wywaliło.
A nie masz pod ekwipunkiem? Pod plecakiem.
Nie.
Dobra.
Kogoż to tak przycięło? Kalista. Dobra, spadamy.
Mnie też.
Dawaj, dawaj, to nie lutaj za bardzo.
Ryż ma koleś.
No to bierz szybko i spadamy. Z powrotem za mur, za mur. I bajo, bajo, lecimy. Jesteś, Kamil?
Już, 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 tylko ryż sobie już.
To dawaj, dawaj.
Dobra, mam już.
Tak. Dobra.
Dobra, gdzie jesteście?
Tutaj, tutaj. A hide body zrobiliśmy? Jednego, drugiego?
Nie.
A nie było nawet opcji chyba. Check pulse tylko miałem. I view contents. Dobra, w dupie to mam. Tam ten koleś miał chyba tylko siekierę.
Coś.
Znaczy miał broń, ten drugi przed budynkiem coś miał łaskę.
SKS. Czy... Nie, w tym budynku to nie wiem. Czy w budynku miał SKS?
Ej, wiecie co? Poczekajcie chwilę.
To chodź tam, to biegniemy na tamto miejsce tylko.
Ej, ja muszę przeładować sam, ten.
No to biegnij i ładuj. Taba, otwórz i przeładowywuj. Powoli się przemieszczaj. No i to ja rozumiem.
Mówiłem ci, Norbert, jakie ja mam... Mówiłem ci, Norbert, jakie ja mam spostrzegawczość.
Takie zabawy, to ja rozumiem. Dobra.